Cześć, z tej strony Pan Skamik. Na wstępie powiem Ci, że ten film został stworzony wyłącznie do celów edukacyjnych. W tym filmie pokażę Ci, jak zaatakować serwer NAS, tak aby dostać się do katalogów, a także wylistować katalogi dirbem, sprawdzić, czy nie ma jakichś ukrytych podstron itd., itd. Zobaczymy sobie nasz schemat działania. Mamy serwer NAS, mamy naszych użytkowników i mamy naszego hakera. W tym wypadku to my będziemy próbowali dostać się do środka. Oczywiście serwer NAS działa w naszej sieci lokalnej LAN, w naszym laboratorium domowym i w tej sieci udostępnia katalogi dostępne na serwerze NAS. Oczywiście dla użytkowników i dla naszego hakera, ponieważ jesteśmy w tej samej sieci, nie mamy żadnych ACL-ek i tak dalej. Oczywiście po porcie 445 protokół SMB i nasze credentiale, czyli mamy login i hasło, to jest users i users. Oczywiście nasz haker o tym nie wie, natomiast słownikiem spróbujemy sobie brutalnie dostać się do środka. To jest nasz schemat działania. Zaczynajmy więc. Oczywiście mamy odpaloną maszynkę Kali Linux, mamy odpalony nasz pfSense, mamy również odpalony Windows 11 i nasz serwer NAS. W poprzednim odcinku pokazywałem, w jaki sposób skonfigurować NAS-a, aby działał w waszej sieci lokalnej. Możecie sobie to przetestować. Ta maszynka już jest u nas uruchomiona, jak widać pod adresem 192.168.1.120. Jak widać, mamy dostęp do maszyny. Spróbujmy wrzucić Nmapa. Jak widać, i port 80 HTTP, i port 445 jest otwarty. Możemy sprawdzić, że są zabezpieczenia, tak, do naszego NAS-a, wymaga poświadczeń. Spróbujmy wpisać admin admin. Nie ma takiego użytkownika i hasła, wobec tego tak, nie wpuści nas nasz serwer do naszych katalogów. Wobec tego będziemy musieli brutalnie dostać się do środka.
Trzeba zwrócić uwagę, że łatwe hasła można szybko złamać, używając odpowiednich słowników. Najlepiej używać mocnych, silnych haseł. Odpalamy sobie nasz MSF Console. Tu możecie za ten czas zobaczyć, że nasz TrueNAS chodzi. Po tym adresie możemy sobie wpisać nasz login i hasło z admina. Oczywiście to nie jest to samo hasło, które będzie listować. Nasz login i hasło to jest users users. I tu mamy panel taki do logowania do konfiguracji TrueNASa, gdzie pokazywałem, w jaki sposób konfigurować w poprzednich odcinkach. Jak widać, protokół SMB jest running, więc jest odpalony. Tutaj też sprawdziliśmy to w katalogach. Spróbujmy więc dostać się do środka. Mamy odpalonego oczywiście naszego ulubionego Metasploita. Pokażę Wam jeszcze słowniki w katalogu root. I mamy oczywiście hasła TXT i login TXT. Oczywiście ja wypisałem te podstawowe jakieś takie słowa. Oczywiście mamy w tym katalogu hasło i login users, tak jakie powinniśmy mieć. To jest na bazie takiego przykładu. Gotowe listy możecie pobrać z sieci. Jest wiele takich dostępnych list, czy jakiś Shock and You, czy Seclista, czy jakieś wordlisty. To są bardzo popularne listy dostępnych haseł z wycieków. No oczywiście na próbę tego testu pokażę Wam gotową listę wypisaną przeze mnie, zawierająca to hasło, tak abyście po prostu mieli taką świadomość, jak to działa. Oczywiście odpalamy sobie Auxiliary Scanner, PSMB login i set hosta na nasz adres IP naszego NASa, to jest 192.168.1.120, oczywiście rhosts.
No i oczywiście plik użytkowników, czyli loginy. Ładujemy również hasła. To są te pliki, które Wam pokazywałem, te pliki te słownikowe. Tutaj możecie sobie zauploadować dowolną listę i macie plik hasła txt. I tu mamy threads 10, to oznacza, że program uruchomi 10 jednakowych wątków w sprawdzaniu haseł. I zobaczmy, jak nasz program sobie ładnie z tym radzi. No i jak widać, mamy sukces, znalazł nasze hasło i usera. Zobaczcie. Dopasował users users, nasz login i hasło, tak jak zakładaliśmy. Oczywiście jeszcze spasował nam hasło test test, bo takie konto również istnieje. Wobec tego nawet udało nam się złapać dwa. Oczywiście na takim serwerze może być tysiące takich kont i loginów. I zobaczcie, users, users wpisujemy i powinniśmy się dostać do środka. No i jesteśmy. Jak widać, mamy podfolder udostępniony. Możemy się do niego dostać. Spróbujmy utworzyć jakiś katalog. Niech tu będzie hack. No i jesteśmy w środku, tak? Wobec tego pierwszy atak już jest za nami. Możemy sobie teraz spróbować wylistować dirbem katalogi z naszej strony TrueNASa. Sprawdzić, czy na przykład nie został jakoś błędnie skonfigurowany, czy nie ma jakichś błędów. Robiliśmy już to wcześniej w poprzednich odcinkach. Możecie sobie wejść na poprzednie odcinki z Dirbem. Dirb to narzędzie, które wszystkimi możliwościami założonymi w słowniku brutalnie wyszukuje poddomen gdzieś tam ukrytych katalogów na danej stronie, tak jakby directory, taki traversal attack, gdzie sprawdza różne zasoby, które mogą być udostępnione, a na przykład nie powinny. No i jak widać, on nam szybko tutaj próbuje zbrute forsować te katalogi. Oczywiście tym słownikiem, który ma zawarty. No i zobaczcie, tutaj raczej nic nie znalazł. Sprawdźmy jeszcze, ponieważ nas wylogowało. Ja tutaj trochę to przyspieszyłem, to trwa znacznie dłużej. Możemy sobie teraz posprawdzać, co nam udostępnił DIRB. No i zobaczcie, nie mamy dostępu do tej strony.
Jak widać, nie mamy uprawnień, aby otworzyć tą stronę. Tak więc wszystko powinno być w porządku. Jeśli są jakieś zwykłe aplikacje, na przykład macie drukarkę w domu, w sieci lokalnej, możecie też sobie sprawdzić, czy nie są udostępnione jakieś katalogi, które nie powinny, jakieś administracyjne i tak dalej, ponieważ takie wersje GUI mogą powodować różnego rodzaju problemy, czy na przykład urządzenia IoT. Dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki. Pan Skamik.